Siemanko, siemanderko. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku filmiku o gitarach. Jak wszyscy uważni widzowie tego kanału wiedzą, ja postrzegam siebie jako fanboya Gibsonów. Uważam, że w tych gitarach jest zaklęte yy, brzmienie przebijalne przez zespół, przebijalne przez miks, brzmienie, które no, nie zawodzi, nie trzeba, wiecie, specjalnie grzebać, tylko że te gitary są po prostu w większości przypadków zrobione dobrze. Oczywiście czegoś takiego jak brzmienie yy, Gibsona, czy to jest, czy tego nie ma. No jest pewnego rodzaju ziarno, na przykład czterysta dziewięćdziesiąt osiem, <laughs> które jest dosyć charakterystyczne w Gibsonie i nie jest powtarzalne w innych instrumentach. Jak mówię, ta przebijalność tych, tych Gibsonów również jest yy, znana. No i ja tak grzebiąc w instrumentach, szukając instrumentów, pokuszam się o takie stwierdzenie, że ciężko jest się zbliżyć niektórym gitarom, które na przykład wyglądają jak Les Paul bądź jak S G, do tego oryginału gibsonowskiego, co oczywiście nie oznacza, że takich gitar nie ma. Co oczywiście nie oznacza, że nie ma instrumentów, które wykazują się podobnymi cechami, jeżeli chodzi o brzmienie i o grywalność, o odczucia też, bo pamiętajcie również o tym, że wiecie, no taki test na YouTubie to jest dla was tylko i wyłącznie jakaś pomoc, jakieś naprowadzenie, jakaś forma zabawy, jakaś forma rozrywki, jakaś forma edukacji oczywiście, ale dopóki nie weźmiecie instrumentu sami w łapy, no to to jest tylko zalążek tego, co, co się może wydarzyć. No i ostatnio na kanale pojawiały się takie gitary jak gitary Tokai. W Polsce sprowadza je firma, która nazywa się Samsara. Ta firma Samsara oczywiście sprowadzając te instrumenty e, daje wam gwarancję, daje wam możliwość sprawdzenia, odesłania. To odesłanie nie kosztuje fortuny, jakbyście sobie taką gitarę gdzieś tam sprowadzali, wiecie, w ciemno z, z Japonii. Te instrumenty są nowe, firma współpracuje bezpośrednio z fabryką, więc tutaj mam instrument z dwudziestego czwartego roku. Tak naprawdę tych instrumentów Tokaja, bo o tych gitarach dzisiaj sobie rozmawiamy, wcale nie ma aż tak też dużo produkowanych. To jest taka raczej manufakturowość pewnego rodzaju. No, dostępność tych instrumentów na rynkach europejskich to też nie jest, wiecie, przebieranie w gruszkach i w ogóle wybieranie tych najładniejszych, tylko no jest ich nie tak dużo. To jest pewnego rodzaju instrument, który na naszym rynku tutaj jest rarytasem. Oczywiście pojawia się ich coraz więcej, a Samsara sprowadza je do Polski oficjalną drogą, taką prawie że dystrybucyjną. Mówię, no dostajecie gwarancję i wszystko, i wszystko, co jest potrzebne, jak sobie po prostu kupujecie to w sklepie polskim bądź też jakimś tam europejskim. Tak? Jest o to dużo, dużo łatwiej. Model, który dzisiaj Wam chciałem zaprezentować, no jest to gitara droga. To jest instrument, który już kosztuje tyle co Gibson. Bo o ile wcześniej były takie, które kosztują tyle co taki entry level Gibson w tym momencie, mówi, mówiąc sobie o nówkach, bądź no były takie po okolicy sześć tysięcy, czyli w granicach y, zawyżonej ceny używanego studio. <laughs> O tyle dzisiaj mamy gitarę, która, no tam jest promka taka, sprawdźcie sobie tą promkę, która kosztuje okolice dziewięć tysięcy złotych i rzeczywiście za te pieniądze możemy już mieć Gibola nowego. I pewnie są osoby, które nawet ku takiemu Gibolowi się zwrócą. Posłuchajcie pierwszej próbki.
No właśnie, te osoby, które zwrócą się ku Gibsonowi, to nic ich nie przekona do tego, żeby kupić Tokaja, ale ten Tokai yy, no jest tak robiony na taką erkę trochę. Niby nic, niby tutaj, wiecie, wszystko, wszystko takie proste i niby tak jak standard, ale wydaje się, jak się tą gitarę bierze do ręki, że ona jest taka trochę bardziej, jest taka trochę więcej. Ta gitara ma ten gibsonowski pierwiastek. Ta gitara od pierwszego uderzenia czujemy, że gramy na instrumencie, który jest no, wysoko. Fajnie, że ostatnio się też takie instrumenty na kanale pojawiają. W ostatnim odcinku był z zupełnie innej bajki, no taki Peavey na przykład. Dzisiaj mamy to. Fajnie, że się pojawiają ostatnio też Gibsony. No i że ten kanał to nie są tylko i wyłącznie gitary, wiecie, dla początkujących. No tutaj czuć, czuć naprawdę lepszy instrument, czuć, że jest przyjemniej, czuć, że to jest coś takiego, no może i nawet na całe życie. Jakoś tak, nie? W sensie, że czuć pro-, profesjonalną gitarę, taką, taką wiecie, na której już no nie ma się tutaj czego czepiać. Tu wszystko jest tak, jak być powinno i, i to brzmienie jest takie, jakie mm, wyobrażamy sobie, jeżeli, jeżeli chcemy gitarę, czyli takie, że wiecie, wchodzicie do studia i tam nie trzeba jakoś specjalnie się męczyć equaliza-, equalizerami, że nie trzeba się męczyć w jakieś tam specjalne ustawienia, to po prostu gada. Są takie gitary, ta do nich należy. Nie wiem, czy wszystkie Tokaje z tejże serii, bo to jest jeden jedyny, jakiego mam, takimi instrumentami są, ale, ale tutaj to mamy. Obejrzyjmy sobie ten instrument. Popatrzmy, jak on jest zrobiony. No nie da się ukryć, że gitara prezentuje się w swojej prostocie bardzo, bardzo ładnie. Klasycznie, e, amerykańsko, gibsonowato, e, prosto tak naprawdę, no bo tutaj nie ma żadnego, wiecie, quilt topu, żadnego e, płomienistego klonu i tak dalej, i tak dalej. To jest taki, takie nawiązanie do takich prostych standardów, e, które no wszystkiego tego nie miały, to się też pojawiało dopiero, dopiero później. Ten taki kolor, nie wiem, czy to jest lemon burst, no chyba, chyba tak, no gdzieś to chyba jest takie właśnie, takie lemonowe. Oczywiście ten top jest klonowy, bardzo gruby, na nim jest taki delikatny wzorek. Złożony jest również z, z bookmatchowanego kawałka klonu, więc tego No, czy no tą symetrię tutaj też gdzieś widać, na przykład no za mostkiem są takie delikatne, e, takie delikatne, symetryczne jakieś układy e, tych e, słojów, więc, no więc na pewno to wszystkich tych, którzy, wiecie, no są zainteresowani tego typu instrumentem, no na pewno to przykuje oko, zainteresuje i spowoduje, że e, ktoś się nad taką gitarą zastanowi. Jak widać, mamy siodełko z kości. No oczywiście wszyscy wiemy, że tak, siodełko no to odpowiada za brzmienie strun pustych. Odpowiada również za to, jak te struny się ślizgają i jak one się y, trzymają w, w tym siodle po prostu, czyli troszeczkę za, troszeczkę zastrojenie. Polecam użyć tutaj bardzo miękkiego ołóweczka bądź jakiejś grafitowej, bądź jakiejś grafitowej pasty. Dzwonek w Tokajach y, jest przystosowany do wymiany na dzwonek gibsonowaty, czyli te, te śrubki się zgadzają, no ale wiadomo, że nie mogli fabrycznie czegoś takiego założyć. Tutaj mi się trochę upaciało, trochę mi się tu upaciało palcem. Logo, logo Tokai, no typowe, typowe dla Tokaja, rynek japoński, więc główka w odpowiednim kształcie. Napis Love Rock symulujący napis Les Paul. No i klucze w takim oldschoolowym sznycie, czyli na osiem. Klucze w takim oldschoolowym raczej sznycie i te klucze też mają taki fajny, no fajny taki wzór w tym plastiku jest. Tam, tam widać taką fajne, takie fajne przemieszanie, przemieszanie tych plastików. Jest taki, jest taki, jest taki delikatny, wiecie, no takie zmiany, takie zmiany kolorów. Małe detale, no ale cieszą, a gitara nie jest specjalnie też, wiecie, z najtańszych, nie? Więc fajnie jak takie różne detale w niej. Podstrunnica oczywiście z palisandru, bardzo ładny kawałek tego palisandru, yy, nawiązujące do bursztynu podobno te markery, no nie wiem, no chyba, chyba nie wiem, czy to jest bursztyn, no raczej nie, no taki jasny bursztyn to nie, chociaż tak na stronie Samsary jest, yy, jest napisane. No na pewno bardzo ładne markery, na pewno bardzo ładne drewno też na tej podstrunnicy, na to trzeba od razu yy, zwrócić uwagę. W stosunku do Gibsona oczywiście różni się ta gitara tym, no, że nie ma tych nakładeczek na końcach progów, yy, czyli progi są po prostu, no jest binding, tak, ale progi są nacinane pod binding, natomiast nie ma tych takich ząbków, które, yy, które są yy, w Gibsonie, więc tutaj to, to jest taka różnica, jeżeli chodzi o specyfikację tego instrumentu. Cały osprzęt yy, również pochodzi z Japonii, to, są, to jest osprzęt oczywiście Gotoha. Te przetworniki również robi dla Tokaja Gotoh. Na co bym chciał zwrócić bardzo uwagę, to są również mosiężne siodełka w, w mostku. Fajne, fajne to jest, że te siodła są mosiężne, no bo to na pewno razem z tym kościanym siodłem, no mówię, no Siodło wpływa bardziej na to na główce, bardziej na brzmienie strun pustych, ale już te mosiężne, te mosiężne siodła tutaj na pewno robią robotę, jak sobie oczywiście gramy riffy, solówki i naciskamy. Osprzęt Gotoha nigdy się jeszcze chyba nie zawiodłem, więc bardzo, bardzo serdecznie polecam. Jak widzicie, na przystawkach jest w tym momencie folia, no bo gitara jest nowa, muszę ją odesłać, więc, więc to nie jest tak, że mogę tą folię zdjąć, ale no prezentują się one tak raczej oldschoolowato, gibsonowato. I tutaj nawet tak co do śrubek się to zgadza w stosunku do, do Gibsona. Jest to też takie nawiązanie właśnie, że, że te śrubki tutaj no mają takie, wiecie, no płaskie, płaskie łebki. Jak mówię, są bardzo drobne, małe detale, o których sobie rozmawiamy, ale dla niektórych bardzo, bardzo ważne i też powodujące, że ta gitara po prostu jest bliska sznytowi gibsonowskiemu. Nawet ten napis tutaj na dzwonku też jest bliski sznytowi gibsonowskiemu i nawet te haczyki na pasek, mimo tego, że nie są z takiego aluminium, jak czasami Gibson wstawiał, takie w ogóle patrzyłem na to, to się zastanawiałem, what the heck, no to tutaj, no to tutaj jest to troszeczkę porządniejsze, to też jest chyba aluminium, ale, ale tak wygląda trochę porządniej niż w Gibsonie i też jest w takim kształcie, i to też jest raczej w takim kształcie oldschoolowym. No jak mówię, drobna, mała pierdółka, ale, ale dla niektórych bardzo, bardzo ważna. No jeżeli się przyjrzymy też temu instrumentowi, no to kształt oczywiście jest nieodbiegający. W Japonii sobie mogą na to tak jakby pozwolić. Kształt jest nieodbiegający zarówno jeżeli chodzi o główkę, jak i o korpus. Jak mówię, no łączenie tego klonu na środku, gałeczki z tymi takimi ząbkami pod spodem, które wyznaczają nam, gdzie, w jakim, w jakim momencie jesteśmy. I co jest też ciekawe, tutaj na płytce maskującej mamy napisane Tokai Lakier Finish. Lakier w tym instrumencie to jest oczywiście lakier nitrocelulozowy, czyli tak jak w Gibsonie być powinno. Tutaj widać, że wystaje sobie nam ten klon, czyli jest on grubszy niż ten, niż ten binding nawet w miejscu tego łączenia, więc na samym topie też rzeczywiście ma swoją odpowiednią grubość. No jak mówię, no gitara jest nowa, więc ja jej nie będę rozkręcał, żeby sprawdzić, jak grube to jest na środku i jakie tam jest łączenie. No, no niestety nie mogę tego dla was, dla was zrobić, ale no klonu tu kawałek jednak jest. Co jest ciekawe i tutaj może być kontrowersyjnie trochę nawet, yy, gitara jest z jednego kawałka mahoniu, czyli tył tego, tego korpusu jest zrobiony z jednego kawałka drewna. Różne szkoły różnie na ten temat yy, mówią i są szkoły, które twierdzą, że to wcale nie jest najlepsze rozwiązanie i że czasami dwa, trzy kawałki drewna potrafią zrobić lepszy instrument. No ale Nie, teoro-, nie teoretyzując, tutaj jest gitara, która naprawdę bardzo dobrze gra. Tutaj jest gitara, do której się absolutnie nie ma do czego przyczepić, więc tutaj ten jeden kawałek drewna no, zadziałał i gra bardzo, bardzo dobrze, jeżeli w ogóle drewno gra, ale to, to już pozostawiam, że tak powiem, na zupełnie inną, na zupełnie inną dywagację, w której, jak wiecie, ja nie uczestniczę. Ta gitara gra. Ten instrument się bardzo udał, ten instrument jest bardzo dobrze zrobiony, yy, i wszystko tutaj się, wszystko tutaj się zgadza. Tak jak powiedziałem, ten instrument nawiązuje bardzo, bardzo do tradycji budowania Gibsona, więc tutaj wszystko jest tak jak w Gibsonie Pan Bóg przykazał, czyli gryf jest z jednego kawałka, bez żadnej doklejanej stopki, wklejony dokładnie ten sam sposób jak w Gibolu. I ten gryf jeszcze, szanowni państwo, jest z jednego kawałka, oczywiście razem z główką. I tak jak w Gibsonie mamy doklejone te cieniutkie listewki na bokach do, do tego kawałka drewna, więc tutaj trzymają się pełnej specki, takiej jak w Gibolu ta specka jest. No oczywiście poza tym, że jest to gitara z napisem Made in Japan. You big in Japan. Kawał rockowej historii, kawał y, zajebistej gitary, kawał bardzo dobrego instrumentu, y, który jest niewątpliwie na pewno mega, mega konkurencją dla Gibsona. I nie po raz pierwszy na tym kanale y, japońskie gitary udowadniają to, że są to bardzo, bardzo dobre y, instrumenty. I nie po raz pierwszy na tym kanale mamy przykład po prostu tego, że no taka japońska gitara już z takiej półki premium, bo to jest taki właśnie instrument, no potrafi dobrze urwać cojones i potrafi naprawdę nieźle zaskoczyć na bardzo, bardzo y, pozytywny sposób. Bardzo mi się ten instrument spodobał, bardzo się przyjemnie na nim grało. Posłuchajcie kolejnej próbki.
No i jako wielki fanboy Gibola powiem Wam szczerze, że ten Tokai mnie urzekł. Tak jak już mówiłem wcześniej, to jest na pewno bardzo dobra gitara, to jest na pewno instrument, który zadowoli najbardziej wybrednych fanów Gibsona właśnie. Jeżeli jesteście fanami Gibsona, jeżeli Gibsony znacie, no to myślę, że takiego Tokaja powinniście chociażby sprawdzić. Nie mówię, że od razu musicie go kupować, ale jeżeli no, macie w głowie pewnego rodzaju gibsonowatość, <laughs> hi, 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 to takiego Tokaja trzeba sprawdzić i trzeba sobie tą gibsonowatość, wiecie, no tak troszeczkę ułożyć na półeczce z takim, z takim Tokajem właśnie. To nie jest pierwszy raz, kiedy japońskie instrumenty naprawdę bardzo, bardzo zaskakują na wielkie, wielkie plusy. To nie jest pierwszy raz, kiedy ja na tym kanale o japońskich instrumentach wypowiadam się w jak najlepszych superlatywach. Rzeczywiście Japończycy instrumenty robić potrafią. Jeżeli chcecie tam trochę jakiejś historii Tokaja, to oczywiście zapraszam na wszystkie inne odcinki. Pamiętajcie, że w Samsara Music macie też, no tam nie wiem, czy tam jest zawsze zniżka, ta gitara teraz jest w dobrej promce, ale też macie takie sytuacje, że jak tam się do niego odezwiecie, że jesteście z kanału, to może wam na przykład dorzucą jakiś kabelek albo, nie wiem, parę kompletów strun. Dogadujcie się z nimi, bo, bo warto i powołujcie się na mnie, nie tylko przy zakupie tego Tokaja, tylko różnych innych instrumentów. Natomiast, e, natomiast no, ta gitara zaskoczyła mnie bardzo, bardzo pozytywnie, nie tylko mnie, moi e, najwięksi gitarowi przyjaciele, którzy są ze mną e, bardzo często przy gitarach, które odpakowywuję i pokazuję, czyli Gucio e, i Kula, no również docenili kunszt tego, tych instrumentów. E, Kula nawet twierdził, że właściwie to nie rozróżniłby w żaden sposób. My jesteśmy takimi wariatami, maniakami. No może Antoni Rocker by powinien jeszcze sprawdzić, bo też jest takim wariatem, maniakiem, ale jesteśmy takimi wariatami, maniakami, że e, doszukujemy się. No i tutaj, tutaj wszystko było na miejscu. E, przed Wami jeszcze deseczka, więc przed tą deseczką oczywiście wielkie podziękowania dla wszystkich wspierających, wielkie podziękowania dla wszystkich, którzy wpłacają pieniądze na rozwój tego kanału, czyli Patronite, czyli Supi, czyli Wesprzyj, czyli na czacie pieniądze i różne inne formy. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, że pomogliście mi w tym momencie też rozwinąć skrzydła w postaci sprzętowej i że za chwileczkę zobaczycie, gdzie te pieniądze poszły.
No zamierzam tutaj, będzie, nazwę to generalnie Fogownia cztery kropka jeden. W, w takich, wiecie, jak się programy komputerowe rozwijają, no to taka Fogownia cztery kropka jeden, no bo to będzie cały czas nowe pomieszczenie. Tutaj może pomieszczeniowo się tam nie, niewiele zmieni, ale doszło dużo nowego sprzętu, który chciałem Wam w najbliższym czasie pokazać, bo to dzięki Wam również ten sprzęt tutaj jest. Illusion z Flapjackiem jutro w Krakowie, jutro w Krakowie P G F, pewnie też różne fajne polskie Les Paulowate się tam pojawią i nie tylko, więc oczywiście, więc oczywiście zapraszam. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za to, że jesteście. Trzymajcie się. Deska. <laughs>
Rock and roll.